Aktualnie jesteśmy w transformacji energetycznej i nie wszyscy może zdajemy sobie sprawę, że przechodzimy z energetyki scentralizowanej do zdecentralizowanej i jeszcze nie jest to powszechne, że w tej energetyce zdecentralizowanej bardzo dużą rolę odgrywa oprogramowanie, soft, gdzie mówimy już o elementach sztucznej inteligencji, gdzie mówimy również i o uczeniu maszynowym, o zbieraniu bardzo dużej ilości danych właśnie po to, żeby móc to wykorzystywać. Bo musimy o tym pamiętać, że w dniu dzisiejszym, nie wykorzystując właśnie oprogramowań do zarządzania energią, niestety zbyt dużo tracimy. Przyszłość rysuje się w ten sposób, że to oprogramowanie będzie nabierało jeszcze bardziej na znaczeniu, będzie odgrywało kluczową, kluczową rolę. Oczywiście nie zdajemy sobie sprawy, jak ona jest wszechobecna i nas otacza i będzie otaczała nas jeszcze bardziej, ale w tym pozytywnym znaczeniu. Po to, żeby móc przede wszystkim bardzo efektywnie wykorzystywać zgromadzoną energię, zarządzać tą energią, no i żeby to miało przełożenie dla końcowego odbiorcy. Instalacje, które są instalowane, nawet nie zdajemy sobie sprawy, w których miejscach, bo nawet jak spojrzymy przez zajezdnię autobusową, gdzie ładujemy autobusy, to już jest sterowane systemem, na przykład SPS Soft. Rewelacyjne rozwiązanie, które integruje wszystkie urządzenia do pracy i do wykorzystania zdecydowanie najbardziej, jak to jest możliwe, efektywnie. Oczywiście to jest początek i ta aplikacja będzie cały czas rozwijana, bo świat nie staje w miejscu, więc no tylko dobre nas czeka.